Cześć widzowie, to ja, Kurczaczek, mam dla was niespodziankę. Tak, powiem wam, jak mam na imię, jestem Janek. Wow, niespodzianka, fajnie, że mam tak na imię. Nie, tutaj gram sobie w taką gierkę, gdzie trzeba walczyć przeciw... No, tutaj jest taka po prostu piłka nożna, nie? Okazało się, że nagrałem dla was odcinek kolejny. I znowu musiałem utworzyć konto, nie? Nawet wam nie mówię już, z czego mam ten odcinek. Jakbyście tam widzieli Brawl Stars, to właśnie miałem z tego nagrywać odcinek. A dlaczego? Dlatego, no, że brat mnie namawiał ciągle, trumi Brawl Stars, nagraj Brawl Stars, ze mną też możesz nagrać Brawl Stars. I takie, no tak plocił mi, plocił, plocił i wreszcie się zgodziłem. Ale oczywiście nie wypaliło to, bo no, nie wypaliło to po prostu. Tutaj trzeba chodzić na mecze, ogólnie takie bzdury. Po prostu tu się zakłada karierę. Trzeba tutaj na przykład walczyć, na przykład w meczu takim. Trzeba tu wybierać, w tym meczu trzeba wybierać dobrych piłkarzy, żeby tutaj strzelić brameczkę. Na przykład tutaj wybieram lewy, to jest niby... O kurde! Nie spodziewałem się, że będzie tutaj gol. No dobra. Jak mówiłem, filmiki muszę robić do 12 minut. Chyba że założę konto, no to nie muszę robić do 12 minut, nie? Ale tak, no, do 12 minut maksymalnie muszę robić filmy. Więc tutaj sobie pogramy w tą grę właśnie. Mogę dzisiaj jeszcze nagrać właśnie z Brawl Stars z bratem. Więc się spodziewajcie tego, że będzie Brawl Stars na moim kanale. Niestety. Wiecie, o co mi chodzi? Brawl Stars kiedyś było fajną grą, dzisiaj nie. Już w tym wieku nie. Jest teraz po prostu nudna gra, nie? Wszystko przez to, że usunęli skrzynki. Zainstalowałem specjalnie Brawl Stars, bo widziałem na TikToku, że... No, widziałem na TikToku, że... Nie. Na shortsach widziałem, że Brawl Stars ma powrócić w skrzynki mają powrócić do Brawl Stars. Więc zainstalowałem. Nie.
Nie wiem, kto się jeszcze tak nabrał. Ale ja się nabrałem, więc no tu już jestem w kłopocie idealnym. Tu miałem za 18 milionów lepsze ulepszenie, a ja tutaj ulepszam nie byle co. Piąty poziom. Super ekstra. Dobra. Zbieramy hajs i idziemy na mecz. Chyba że ten przeciwnik jest za mocny. Nie jest słabszy, lecimy na mecz. Tutaj, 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 tutaj. To jest takie śmieszne, jak się tutaj przemieszczają ciągle, tak przemieszczają się, no i to będzie gol. No. 5 To już wiem, dlaczego był gol. No to już wiem, dlaczego był gol. 5 gwiazdek ma gościu chłopa. Dobra. Bum. I dobijam główką. Proszę, szczel to. Jest, dobra. Mamy to. Myślę, że zagramy sobie 3 mecze i kończę odcinek, bo to jest w sumie nudna gra jak na takie nagrywanie odcinków, ale wiecie, zawsze coś, zawsze coś, chociaż, że nagrywam odcinek, nie? W ogóle miałem przerwę właśnie od nagrywania. Powiedziałem, że będę codziennie nagrywał. Dwa odcinki albo jeden shorts i jeden odcinek. Nie, tak po dwa, ale no nie wyszło, niestety. Nie no, jak ma pan pięciogwiazdkowych piłkarzy, to no na pewno to on wygra ze mną, nie, ale tutaj, jak widać, jest słabszy, dlatego że ja mam lepszy wybór piłkarzy i oni mi strzelają po prostu bramki. Mamy. A Platek szczelił gola. Nie będzie tutaj mój bramkarz w ogóle tutaj złapał piłeczkę. Uj, tu będzie gol Platka. No co to jest, no? Za wysoko głową odbił. Tutaj będzie może gol. No mamy gola. Jeżeli ktoś lubi taką grę, nie, no niech po prostu napisze w komentarzu, nie? Lubię takie gry i będziemy nagrywać takie gry. Tylko to piłce. Uuu, dawaj, dawaj i strzelamy gola. Teraz to będzie gol. Platek.
No i let's go, Wessa normalnie. Gol 5 do 1. No i koniec, wygrałem. 5-1. Gratulacje. To było po prostu proste. W ogóle, ile dostałem hajsu? Money, money, money. Tutaj kolejnego, tutaj oczywiście reklama. Nikt nie chce ciebie, reklamo, zobaczyć nigdy więcej. Dobra, tu wybieramy piłkarza nowego. Może będzie jakiś ładniejszy. No, my oczywiście wybieramy Polaków, nie? No bo jak to nie by było, byłoby z Polaków, nie? Polaczek. Taki ładny nawet. Sześciopaczek. Ułożony na brzuszku. Tutaj mamy na przykład takiego gościa. No to tutaj sobie będzie. No i ostatni mecz. Ostatni mecz zagram i kończymy ten odcinek. Ostatni mecz. I zobaczymy, czy wygramy. Tu już mamy pierwszą akcję. I tutaj możemy trafić, ale też nie musimy. No i właśnie nie trafiłem. No to czy będzie kolejny gol? Jakby nie było gola, więc ale uznałem to jako akcja, nie? O, tu będzie piękna. Piękna bramka tu będzie. Chyba że zablokuje głową. <laughs> Bramkarz złapał. Co oni są za... Pia, on szczeli, on szczeli. To jest 100% szans. Aha, no to raczej nie szczelił. Chyba słyszę mojego brata, jak idzie, więc spodziewajcie się odcinka z Brawl Stars. Mamy pierwszego gola. 33. minuta meczu. Pierwszy gol. Nie mogę się nazywam FC Barcelona. FC po prostu. Tutaj. O kurde. O kurde. Ale pięknie mi założył. Siatkę. Do siatki pięknie mi założył. Gol. To będzie gol. Patrzcie. Wybiorę na przykład tego. No i nie będzie gola. 36%. Trochę w ogóle w kibiców poleciało. Dawaj.
No nie, dlaczego? Dlaczego tu nie ma gola? No i remis. No i fajnie, że remis w sumie. I tak wygrywam. Jestem pierwszy w turnieju, bo to są turnieje ogólnie. To są turnieje. Więc w turnieju jestem i tak pierwszy. No. Tu jeszcze sobie kupimy piłkarza. W sumie to może kilku. Ten. Tu trzeba mieć jeszcze obronę dobrą. Tutaj. Mamy jeszcze na jednego piłkarza, więc spokojnie nam tutaj kupimy sobie 22 miliony. W sumie to na kolejnego nawet nas stać. To kupimy sobie. Bo to jest ważna też obrona, żeby bardzo fajnie nam tutaj wszystko działało. No i mamy cały team takich już tych lepszych piłkarzy. New jakiś. Możemy kupić nowy stadion. Ale super. Ale to będzie super stadion. Tutaj w sumie to ile kosztuje kolejna? Dobra. No i reklama. I możemy na tej reklamie skończyć odcinek. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja kończę. Pa!